W którym tomie znajdę odpowiedź na nurtujący mnie problem nadciśnienia? No, szanowni Państwo, my wydaliśmy trzy książki. Pierwsza dotyczy chorób wirusowych. Druga dotyczy chorób nowotworowych. Trzecia dotyczy chorób układu krążenia. Jak myślicie o nadciśnieniu, w której książce mogliśmy napisać? Oczywiście mogliśmy i zrobiliśmy to, napisać w tym tomie. Skutecznie wyleczyć choroby układu krążenia, bo przecież nadciśnienie jest chorobą związaną z układem krążenia. Bardzo dokładnie to opisaliśmy. Zresztą nawet w spisie treści jest wątek nadciśnienia i po prostu warto choćby zerknąć do spisu treści. Tu więcej, tu jest nadciśnienie i niedociśnienie, więc jeżeli ktoś ma z tym problem, chciałby poznać teorię, chciałby poznać przykłady, no to koniecznie powinien tę książkę przeczytać.